Tydzień Zdrowia Psychicznego jest dlatego tak dla nas ważny, że zdrowie psychiczne jest dla nas ważne i to, jak czujemy się dobrze sami ze sobą i jak czujemy się dobrze z naszymi bliskimi, jest jednym z najważniejszych elementów w ogóle dobrostanu i, i takiej emocjonalnej, życiowej stabilności. Tak jak na zdrowie somatyczne możemy wpływać, tak samo możemy wpływać na zdrowie psychiczne. Tak na co dzień chyba nie zdajemy sobie sprawy z tego, jak czasami okrutne i trudne do zniesienia rzeczy mogą dziać się dzieciom czy nastolatkom w takich wzajemnych, wzajemnych relacjach, że musimy ich jakoś wzmacniać, wspierać w tym, żeby, żeby wspierali siebie nawzajem, żeby byli ze sobą i dbali nawzajem o swój rozwój, dlatego że ta stabilność relacji rówieśniczych, stabilność relacji emocjonalnych w grupie rówieśniczej od wczesnej szkoły do w gruncie rzeczy zakończenia edukacji jest jednym z najważniejszych czynników promujących zdrowie psychiczne.
Hasłem tegorocznego wydarzenia jest Z bliska wygląda to inaczej. W tym roku wyjątkowo chcieliśmy zwrócić uwagę na profilaktykę zdrowia psychicznego, więc nie skupiamy się stricte na zaburzeniach psychicznych, tylko co robić, aby nie musieć korzystać z zakładów psychiatrycznych, z zamkniętych, zamkniętych oddziałów, tylko korzystać w razie potrzeby, wcześniej zobaczyć, jeśli jest taka potrzeba, zgłosić się do specjalisty. Będziemy mówić o wypaleniu zawodowym, o przebodźcowaniu, o tym, w jaki sposób radzić sobie z niepewnością geopolityczną. Zachęcam do e, otworzenia strony Human Week i tam są e, przedstawione wszystkie wydarzenia, które się dzieją podczas tego tygodnia.
Depresja czy zaburzenia psychiczne, lęki to są sprawy, które bardzo dobrze potrafimy zamaskować, pokazać, że jesteśmy właśnie mocni. Natomiast w pracy, w szkole, natomiast wtedy, kiedy zostajemy sami, zaczynamy rzeczywiście, dopuszczamy do siebie te emocje. I z tego względu bardzo, bardzo się cieszę, że ten tegoroczny temat Human Week wokół właśnie tego się obraca.